Moje pytanie do ciebie, Krzysztof, brzmi: jakbyś miał określić prowadzenie firmy, jakim jedzeniem ono by było?
Pierwsze, co mi przyszło do głowy, w sumie mielony, ale...
Z psa trzeciej kategorii razem z wodą.
Ale lubię mielonego, więc też <laughs> nie do końca. Nie do końca to by się zgadzało. No taki mogłoby być takim kebabem z takiej mielonki, z takiego pasztetu w sumie, nie? Mielonka z pasztetu, ale dobrze zrobiona, tak, że raz pójdziesz i ci w chuj smakuje i masz motywację, żeby pójść znowu i idziesz innym razem i jest no tak paskudna, że po prostu możesz zżygać, nie? I za tydzień znowu powiesz, kurwa, jeszcze raz spróbuję. <laughs>
<laughs> Myślę, że to jest bardzo trafne.
I to jest właśnie prowadzenie firmy, że możesz przez tydzień mieć taką motywację i tego kebaba wpieprzać codziennie, a jak się już raz zatrujesz, bo coś tak wyszło, z różnych powodów może tak wyjść, to potem masz znowu tydzień w życiu nie zjem kebaba. Trochę jak z wódą, w życiu więcej nie wypiję. A w życiu więcej nie zjem tego kebaba, a potem tak znowu wrócisz, nie? Pewnie.